Cześć, witajcie. Jest dzisiaj niedziela. Ja dzisiaj będę siedziała w domu, niewiele będę robiła. Trochę ponagrywam dla Was filmików, trochę pomontuję, tak żeby móc potem wrzucać. Ale chciałam Wam polecić jedną rzecz. Słuchajcie, srebro koloidalne. Napisane jest, że to jest tonik. Natomiast tak naprawdę oczywiście on tutaj przy jakichś problemach skórnych, przy tego typu rzeczach bardzo dobrze pomaga i może być po prostu używany jako tonik, to nie ma problemu. Tutaj mamy również miareczkę, którą zakrywamy butelkę. Butelka jest plastikowa, uważam, że ta firma akurat <clears throat> produkuje naprawdę dobry produkt. Co tutaj firma napisała o tym produktu? Argentum 200 to tonik o wysokiej <clears throat> zawartości srebra koloidalnego, sporządzony na bazie najczystszej wody demineralizowanej, przeznaczony do każdego typu cery. Stosowany regularnie oczyszcza, odświeża i pielęgnuje cerę, wspomaga walkę z problemami skórnymi, działa antybakteryjnie, wspomagając walkę z trądzikiem. Srebro koloidalne działa również pomocniczo przy odkażaniu, nie powodując podrażnień. Produkt jest bezpieczny dla cery wrażliwej, także jeżeli macie problemy z trądzikiem, z wypryskami, z czymkolwiek na skórze, to po prostu używanie jako toniku naprawdę warto. Cena też nie jest za duża, dlatego 25 do 30 zł zależy jakie kupimy. Pamiętajmy, żeby było dość duża zawartość właśnie tego srebra, srebra w srebrze, zupki w zupce, cukru w cukrze. Działanie. Oczyszcza i pielęgnuje skórę, łagodzi podrażnienia i zaczerwienienia, pozostawia skórę czystą i zmatowioną, reguluje wydzielanie sebum. Zawarte srebro koloidalne wykazuje unikalne działanie antybakteryjne, wspomaga walkę z trądzikiem. <clears throat> Przepraszam, <clears throat> coś z gardłem, ale już się leczę. I to jest właśnie czysta prawda. Także zamiast toników drogeryjnych możecie naprawdę bardzo naturalne produkty używać. I to jest fajne. Sposób użycia. Na gazę bądź płatek kosmetyczny nanieść niewielką ilość produktu. Delikatnie przecierać skórę twarzy i okolic oczu. Dla uzyskania najlepszego efektu stosować 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Dołączona do opakowania miarka pozwala na samodzielne przygotowanie rozcieńczeń produktu. Produkt nie powinien być używany przez osoby uczulone na srebro oraz kobiety w ciąży. I to jest oczywiście ważne. Pamiętajcie, że nie wolno też przesadzać, jeżeli chodzi doustnie w braniu srebra koloidalnego, dlatego że w dawnych czasach, w momencie, kiedy szlachta, kiedy <clears throat> wysoko postawione rody jadły na srebrnych naczyniach, to okazywało się, że dostawali srebrzycy. Niebieska krew, błękitna krew, tak? Spowodowana tym, że jadło się na srebrnych naczyniach. Natomiast no, to nie jest za dobra choroba, zaczyna się od problemów na przykład z wypadaniem włosów i potem różne inne dziwne rzeczy się dzieją. Także <clears throat> trzeba uważać. Natomiast przy przemywaniu, no to tutaj nie mówimy o przedawkowaniu. Tutaj możecie sobie twarz naprawdę stosować to jako tonik po prostu. Natomiast ja jeszcze stosuję to w ten sposób, że biorę, tutaj nie patrzcie, to jest z Avonu, butelka po czymś tam. Po mgiełce, ale no ma dobry atomizer. I na przykład srebro koloidalne, <clears throat> ja właśnie w takie butelki z tymi psikanymi, tak, czyli mamy, biorę, bo jeżeli są jakieś problemy, słuchajcie, często na przykład kobiety mają problem, że biorąc antybiotyki, dostają grzybicy w intymnych miejscach. Rozcieńczamy chociażby 1 do 1, psikamy. To ma działanie antybakteryjne. Tutaj nie musimy się faszerować różnymi lekami. Oczywiście lepiej zabezpieczać niż leczyć. Wiadomo, przy antybiotykach trzeba brać jakieś tam tabletki zabezpieczające. Ja jem jogurty. Ale gdyby się taka sytuacja zdarzyła, to również w intymnych miejscach można tutaj sobie poradzić. Ma właściwości bakteriogrzybo-wirusobójcze. Właśnie przy antybiotykach tutaj może być używany. Zapalenie spojówek tutaj może nam pomagać w leczeniu. Dobry dla skóry i dobry na przeziębienia, na przykład tak jak ja mam teraz gardło, to antybakteryjnie, tak? Czyli też działa antybakteryjnie, dlatego że słuchajcie, no ja myślę, że naprawdę ma świetne działanie, bo coś, co się zaczyna i wygląda jak angina z delirką i gorączką włącznie, w czwartek wieczorem, w niedzielę, no dobrze, jeszcze mam lekką chrypę, ale zobaczcie, nie mam gorączki, nie mam jakichś dużych problemów. Srebro koloidalne. Oczywiście jak będę musiała iść do lekarza, to pójdę, <laughs> ale dopóki mogę, to unikam, taka filozofia życiowa. Natomiast ja jeszcze gdzieś kiedyś wyczytałam, że jeżeli pijemy srebro koloidalne, niech to będzie faktycznie ta rozcieńczona połowa miareczki raz na 2 dni. To działa bardzo dobrze na cały organizm, powodując po pierwsze wyrównanie energetyczne, a po drugie, jeżeli są jakieś problemy z torbielami, te torbiele mogą się pojawiać w różnych miejscach, to właśnie to srebro koloidalne jest w stanie to załagodzić. Ja nie chcę mówić wyleczyć, bo jak wiemy, od leczenia są lekarze, natomiast medycyna naturalna i naturalne sposoby są jedynie wspomagające.
Żeby nie było. Ale oczywiście możemy się właśnie tym srebrem koloidalnym wspomagać. Także na sobie przetestowałam w tym momencie stan anginowy. Natomiast jako tonik to jest po prostu rewelacja i myślę, że porównując tonik drogeryjny za 15 zł, nawet tutaj tu mamy pół litra, nie 200 ml, nawet nie 250, ani 300 ml, tylko 500 ml. No to już tak dla śmiechu jak reklama. Ale porównując cenę, nie wyniesie nas drożej, a mamy coś zupełnie naturalnego bez SLS-ów, parabenów i innych dziwnych dodatków, które są po prostu w drogeryjnych kosmetykach. Chyba się troszkę rozgadałam. Ale tak, srebro koloidalne warte jest tego, żeby o nim trochę porozmawiać. <clears throat> Żegnam się z Państwem. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj się włączę, czy coś nagram. Mam nadzieję, że może jeszcze będę coś ciekawego robiła. Mam do zrobienia żadanicę, ale to trzeba poczuć ten moment, kiedy ona chce się zrobić. Także nie wiem, czy to będzie dzisiaj, ale jeżeli to będę nagrywała. Także polecam srebro koloidalne. Firma obojętna, przypadek, mam taką. Tak, to nie jest problem, ja tutaj niczego nie reklamuję, tylko polecam srebro koloidalne. Jest jeszcze złoto, miedź koloidalna, ale o tym następnym razem. Każde jest do czego innego. Słuchajcie, tak jak na przykład złoto koloidalne już od starożytności znane jako upiększacz urody cery, nawet jeżeli są te operacje plastyczne, te wkładania tam nitek i podciągania skóry, to to są złote nitki. Ale można również robić to od wewnętrznie. Zresztą wiecie, ja mam wrażenie, że jesteśmy tym, co jemy, co spożywamy i żadne nitki na zewnątrz, żadne kolageny napaćkane na buzie w postaci bardzo drogich kremów nie dadzą efektu, jeżeli my od wewnątrz nie jesteśmy zdrowi i czyści. Więc chyba dlatego warto po prostu. Między innymi, <clears throat> no właśnie, dzisiaj będę trochę mrucząca, ale no nie wszystko musi być zawsze ładne, zdrowe i cudowne. Ale tak jak mówię, warto, także chciałam Wam o tym opowiedzieć. <laughs> Do zobaczenia. Kicie. O, nie chcę się wypakować. No. O. Tak, dobre będzie. Jakie dobre będzie. Poczekaj, czekaj. Już. Już jakaś dziwna torebka. Mhm. Proszę. Proszę. Wcinaj.
Dobre. Czas najwyższy sobie też coś konstruktywnego do jedzenia przygotować, jak zwykle koktajl. Tylko się zwiększyła ilość nasion, bo iż. Czy ja? Trochę ostropestu? Troszkę czystka. Nie przeszkadza, że nie parzę, także w porządku. I błonnik w postaci płatków owsianych. I tym razem 4 kiwi i 1 banan. Ale dosyć dobre, dosyć dobre. Aż się wystraszyłam, słuchajcie, moja misterna konstrukcja półkowa spowodowała, <clears throat> że aparat zleciał mi na ziemię i działa. Znaczy jak już otwierałam lodówkę i słyszałam, że leci, to pomyślałam sobie tak, może to jest znak od góry, żeby zakupić po prostu coś, co będzie dobrze działało. Ale nie, działa nadal. <laughs> Także fajnie. No, w każdym razie jeszcze znaku od góry nie miałam pod tytułem Zmień dziewczyno aparat. Jeszcze się tutaj z moim Nikusiem rozumiemy i będziemy nagrywać. A trochę kamień z serca, bo taki wydatek przed świętami to też nic fajnego. No dobrze, w każdym razie ja już nie będę tych dziwnych konstrukcji półkowych robiła. Nie, wolę przytrzymać jedną ręką, niech to stoi jak stoi. Biorę się za śniadanie. Późnawe, bo późnawe, dlatego że nagrywałam dla Was jeszcze filmik jeden, który dzisiaj umieszczę, dlatego że to będzie właśnie z tej serii vlogującej, czyli takiej codziennej, ale będzie o właśnie srebrze koloidalnym, także zobaczycie to. Znaczy będziecie już właśnie widzieli, bo jak to będę montować. Ale normalnie jak mi ten aparat spadł, aż mi serce zamarło. Nie fajnie by było, no bym musiała nagrywać tym małym albo w ogóle chyba telefonem, co się mija z celem. Uff. I nie jest prawdą to, że koty nie śpią w swoich domkach. Mój kotek. Tak, moja kicia uwielbia swój domek. Tak? Lubisz swój domek, tak? No pewnie. Śpij sobie, śpij. Kicia śpi w swoim domku? Kiciunia. No tak, to ty. W domeczku. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Gdzie to kicia jest? Gdzie kotek?
Co taka powaga? Co taka kocia powaga? Wyciągnęłam cię z domku niedobra. A ja już będę się z wami żegnała. Mój kącik medytacyjny. Jestem w piżamce i w zasadzie idę spać, bo co? Bo jestem trochę zmęczona chorobą, także tak to wygląda. I nie mam siły nawet, żeby trochę z wami porozmawiać. O, tak spróbuję, żeby lepsze światło było. Może tylko posiedzę lekko na komputerze, pooglądam jakieś ciekawe rzeczy. I pewnie usnę, za oknem pada. Jest nieciekawie. Trzeba spać. Dobranoc.
In this quiet place I stand alone, from my home and far away, and my empty heart cannot recall the forgotten dreams that brought me joy. Had I ways to shed the wasted years.